25 maja 2019. Pierwsze rozbicie namiotu
Tutaj.
w kempingu Rafa w Jeziorsku. Dzieci
Mama, ale jak ty już to siebie nakręcasz.
po podróży zmęczone i głodne, więc sobie jedzą. My. <laughs> My odpoczywamy już, tak? Tata sobie pracuje.
Mama, mogę coś powiedzieć do kamery?
Mogę powiedzieć.
I jak idziemy, to się pobawimy znowu na placu zabaw. Mamy bardzo bliziutko.
Mamy bardzo blisko plac zabaw.
Jak będą ładne pogody, to będziemy wchodzić z namiotu i będziemy bawić się na placu zabaw.
Tak. Później Wam jeszcze wszystko pokażemy, gdzie, co i jak. Tylko musimy się rozpakować i przygotować do życia pod namiotem. Pierwszy raz. Pierwszy raz z dziećmi.
Powiedzieć? A wiecie, który to nasz będzie dom? Namiot będzie naszym domem.
I co, będziesz spała w namiocie?
Tak.
Będziesz się bała? Nie? No to dobrze, zobaczymy.
Jak nie będzie burzy, to nie.
Blisko też są w miarę łazienki. Także żyć nie umierać. Prąd. O, będzie też prąd. Też blisko wszystko. Ja wymyśliłam sobie zakup takiej lodówki przenośnej, turystycznej.
Tak nie zauważyłam, co to takie jest? Mamo?
No, lodówka taka mała do samochodu. Nic się na razie nie dzieje, więc to na tyle. Bierzemy się do pracy i pomagamy tacie w rozbijaniu.
Jak wiecie, to mi wypadnie ząb.
A, Natalce niedługo wypadnie ząb, to jest ważna informacja. Buja już się od tygodnia, tak? Także pewnie przyjdzie wróżka z zębuszka. Zobaczymy. No to albo w drugi dzień.
Albo w drugi dzień.
To bajo.
Udało się namiot rozłożyć w jakim czasie? Godzina. No już, w zaokrągleniu.
Ale z pompowaniem.
No tak, no wszystko, materace, wszystko. Dzieci oczywiście już szczęśliwe, szykują się na spacer.
Nie, bo ja idę teraz na plac zabaw.
Aha, no na plac zabaw.
Co ty tam pozbierała?
Lodóweczka podłączona.
No, a
Sypialnia moja i synusia, Kacperusia.
ja.
Sypialnia tatusia i córusi Natalusi.
I córusi tak.
O proszę. Już wszystko porzucane, bo tu jest inne priorytety, place zabaw i zwiedzanie. O, mała przekąska tak na szybko, ale nikt nie zainteresowany, bo ciepło. Idziesz, Kacperku, na spacerek? To założymy krótką bluzeczkę, tak?
Mamo, mamo!
I czapeczkę od słoneczka.
A kupisz nam lody?
A nie, bo na razie idziemy na spacer i trzeba najpierw obiad zjeść.
Dlaczego? Ale jak będziemy wracać?
Obiad najpierw trzeba zjeść.
Dobra, to obiad.
No, brawo ty. Tata już ma alergię. Dobra, dobra. Idziemy się ogarniać na spacer i pokażemy co i jak i gdzie. Sami nie wiemy, więc razem poznamy okolice. Przystań sobie jest. Parę łodzi. Rowerki tam dalej może. Powiem Wam, że to jest nasz pierwszy kemping i jak będziemy trafiać w takie miejsca, to prawdopodobnie nie ostatni. Tutaj mamy miejsce na grilla.
Jestem na papierosy. Papierosy? Na papierosy?
Tutaj odgaszamy papierosy i wyrzucamy
Jasku.
do piasku. Jak kierownik się zgodzi, to można zrobić grilla.
Mogę zobaczyć? Pachnie tu grillem.
Bardzo fajne miejsce.
Pachnie grillem.
O, towarzysz idzie z przekąską.
Z obiadem.
Ale zobaczcie tam.
Dobre? Dobrze?
No.
Zobaczcie jak
Mhm.
super, prawda?
Można sobie rowerki wypożyczyć, popływać. Idziemy teraz sobie do jeziora. Zobaczyć, jak na skuterkach się bawią.
Mamo, czy tu jest plaża?
Idziemy na to.
Nie wiem, na razie wchodzimy. Zobaczymy, co dalej.
Bo ja to potem założę, jak już będziemy.
O, Kacperku.
No, Kacperek się gości.
Ale ma taką minę.
No, szczęśliwy jest, tylko nie umie okazać. No, idzie mój przyjaciel. Zjadł drugie śniadanie, mandarynkę. Ble? Ojoj, to wezmę ci, co? Czy chcesz nie? No to wypluj. O, pestka była, tak? Aha. Nie ma. Tam sobie pan na kajaku płynie. Bardzo fajne miejsce. Idziemy sobie tam usiąść, pod tam gdzie tatuś.
Mimi, ja.
Zaraz tutaj nie wolno, tutaj skutery tylko.
Ja, Mimi.
Zaraz do taty musimy iść najpierw, kochanie, i z tatą, tak? Szaleństwo.
Lupan. Mimi,
Mhm. Zabawy dla młodzieży i starszych. Tutaj a relaks. No i tak sobie wygląda weekend.
Znaleźliśmy plażę. O, a to ja. Tam jest zbiórka w szeregu. Idę zobaczyć, jaka woda jest.
To jak idziesz, to przynieś wody.
To glina!
Dobra, kto idzie ze mną? Woda ciepła. Idziesz, Natka? Tutaj chodź.
Tata, ale to jest jakaś taka glina, to...
No to mówię, tu idź, kamień tam jest.
Ale to nie to.
To? Kamień.
O to mi chodziło.
No. Tu jest męski. O. Widzisz?
Tak.
Jakie są umywalki? Tu są kibelki. Chcesz zobaczyć, Kacper, jakie prysznice są? No to tu zobaczymy. Zobacz.
Dawaj,
No. Nie, ten nie. Idziemy. Kibelek chcesz też zobaczyć?
Kubka.
Kubka.
Dawaj.
Jeden, no, jeden tylko, tak.
Dawaj. Dwa.
No. A tam jest mama.
Mama.
A tu jest Natalka, wyszła z siku. Zrobiłaś?
Zrobiłam.
Dobra, to co, idziemy teraz oglądać? Idziemy zobaczyć.
Prysznicę.
A nie widziałaś?
Nie?
No to idź sobie tam zobacz. My z Kacprem widzieliśmy już. Tam, tak. Poczekaj. Chodź, zobaczymy, gdzie się zmywa naczynia.
Może tu?
Tutaj jest znak. Zmywanie naczyń. Tutaj można pograć sobie w kosza.
Możemy porzucać, mamy piłkę.
No to przyjdziemy zaraz, albo po obiedzie, zobaczymy. Możemy teraz, no.
Tu?
O.
No pralka jest.
Jest pralka, tu się zmywa naczynia.
Teraz tu o co chodzi?
No tu trzeba wrzucić monetę, żeby zadziałała pralka.
A ktoś nie wiedział?
Pralka kosztuje 5 zł, 35 minut.
Dużo? To dużo?
Można z kuchenki skorzystać.
Tata, chodź, może sam tylko za piłkę.
Jest też czajnik.
Może pogramy sobie w piłkę nożną?
Dobra, zaraz pójdziemy.
Tak?
Siema, co robisz?
Czytam książkę.
Czytam książkę. <laughs> O, i kolejni goście.
Może tam Genowefa obiad robi, spytaj się.
Nie zabrałeś Genowefy z domu?
No, jesteśmy na lodach. Takie mamy. O, tu jeszcze taka duża.
Nie mam takie?
Takie.
Ten? Truskawkowe?
Aha, tak. A tam mamy namiot. Trochę widać?
Tak, widać bardzo dużo.
A jak wam jest na kempingu?
Git.
Kasper, dobrze?
Git.
Dobrze?
Git ci powiedział.
Nie.
Git.
Git.
Siedzimy nad jeziorkiem, a dzieci grają w grę.
Ja! Dobra.
Grę. Kasper, tu masz grę. Graj.
To jest mój.
Gramy w kapsle. Kasper, jak się gra w kapsle?
Musimy zbić jakiegoś. Musimy zbić jakiegoś. Kapsla, dobra tata?
Dobra.
No zaraz tata wejdzie.
Graj z Kasprem na razie.
Będziemy do drugiego domku. Przejdź.
A no to na tym sobie grajcie.
Ale to tak. A ty z kapslem.
No i dotrwaliśmy do wieczora. Dzieciaki już po kąpaniu.
Też żeby był wieczór i jest.
Co?
Też żeby był wieczór i jest.
No jest wieczór.
A czy jak ty kąpałeś Kasper, to ci zgasło światło?
Nie.
No nam tak.
Mamy lampki.
A ty byłaś w damskim czy w męskim?
Męskim. Dobra, nie nagrywam, bo zaraz bateria padnie. Trzeba wymienić.
A masz?
Oczywiście. Przecież będę całą noc nagrywał.
Kacper!
Co? Sygnał?
A za namiotem jest tak.
Romantycznie.
To jest fajna przyczepka. Tam jest plac zabaw.
A jak wstanę, to będę mógł się pobawić jeszcze?
No tak.
Zobacz.
No nie. Przecież mówiłem, że już nie.
No po co się myliśmy? Idziemy spać. Jeszcze No
Ale rano, jak już wstanę.
A rano tak.
pewnie, cały dzień będziesz mogła.